Zaraz, no, po rundzie, no. 3 minuty, człowiek. Człowieku, 3 minuty.
Nie mam 3 minut.
Zamknij się, bo nie mam mikra wyłączonego.
Do matki zamknij się. Nie no, Gryfil, ty to jesteś mistrz.
Mówiłam ci.
Ja nie mogę, Gryfil, weź, ogarnij się, człowieku.
Tak? No to nie grasz wieczorem.
Dobra.
Opuść tą grę, bo ja nie mam czasu.
Gram.
Zaraz
Nie da się wyjść, Jezu.
Idź do matuli.
Ogar...
Idź do matuli, mamę szanuj, a nie.
Dobra, ale nie...
Idź, bo cię zaraz matka kapciem będzie biła.
Jezus, minuta! Typie!
Typie.
A to jest zwykła gówniana gierka, jak tu się przegrasz, się nic nie stanie. Boże, nie stracisz godności, nie stracisz expa, ani nic takiego. W tą grę i tak nikt nie gra. Ta gra ma 40 osób dziennie online.
No, bardzo dużo
No tak, możesz sprawdzić na Steamie. Ona ma 20 graczy na minutę aktywnych w tej grze.
Znaczy ja wiem, że to ma.
Teraz.
Kończę!
Ta gra jest już martwa.
Pierdolę.
Jaki kurczę ten... Gram? No, czerwony jeden.
No kończę, no!
Tak.
Dobra, królik, daj mi się chować gównie,
Dobra, już sprawdzam. To on jest za tobą, jest za tobą, czekaj.
Tylko mi krzyk i za to nie grasz dzisiaj wieczorem.
Czemu?
Bo jak się odzywasz?
Czemu? Czemu? Ale dokończyć nie mogę, nie.
Ale dzwonili, że mamy być teraz.
Tak,
Dobra, daj mi się królik zabić, bo już nie mogę, nie.
No to daj się bawić.
Daj mi się zabić, kur... Zjebie. Nie, dobra, palić starego, jak się nie dasz zabić, nie?
Dobra, królik, daj mu wygrać, daj mu wygrać, daj mu wygrać, królik, daj mu wygrać.
Dobra, dobra, zamknij grę, gdzie jesteś?
Palić ci starego.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś?
Chodź.
No to da ci wygrać, co się złościsz, Gryfil, ja nie mogę.
Chodź. Idź tam do tej łazienki.
Sam narzekasz na Aimstara, a sam co chwila narzekasz na Aimstara, a sam co chwila przeklinasz.
Dobra.
Co chwila słyszę kurwa, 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 kurwa.
Nie, ja bym to wygrał, ja bym to wygrał jeszcze 2 minuty track.
I nie przestanie.
Dobra, ja spadam, Zawsze musi być jakiś kurwa jebany lekarz.
No i po co przeklinasz? Ja nie mogę.
Nie.
Zawsze musi być jakiś pierdolony kurwa lekarz. Zabiję się zaraz, a nie pojadę. Dobra, ja będę za paręnaście godzin.
Gryfil, nie zabijaj się, kochany się.
Dobra, za paręnaście godzin.
Będę za parę...
Gryfil, kochany się.
Będę za...
Nie zabijaj się.
Będę za... Będę za 9 godzin. Siema.
Aha.
To pa.
<laughs> Ale ja pierdolę. Godzina 30 klipa jak gra ja Secret Neighbor z Gryfilkiem. <laughs>